Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, dwieście trzydziestym trzecim już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat tego, jak należy ubierać się lub jak nie powinno ubierać się w trakcie pracy zdalnej. Inspiracją w ogóle do e, powstania tego odcinka jest e, artykuł, który pojawił się w Wysokich Obcasach Ekstra e, kilka dni temu. Artykuł jest autorstwa Magdaleny Kacalak. I y, autorka pisze w tym artykule, że kiedy pisze właśnie ten artykuł, siedzi w bluzie polskiej marki i mniej więcej piętnastoletnich spodniach dresowych, e, które są pokryte kocią sierścią i przypuszczam, że wielu z nas może się identyfikować z y, autorką. Natomiast y, pojawiają się tam w tym tekście bardzo y, ciekawe sformułowania. Przede wszystkim tak. Ubranie służbowe to jest nie tylko taki element pewnej umowy między szefem i pracownikiem, ale jest to też nośnik siły psychicznej. Pojawia się wypowiedź Sylwii Antoszkiewicz, jest to doradca wizerunkowy, który mu, która mówi, że po kilku miesiącach noszenia dresów przez klientki pracujące na wysokich stanowiskach w korporacjach, to te osoby zauważyły, że następuje obniżenie standardów dotyczących ubioru w pracy zdalnej i to powoduje, że same te dziewczyny czują się gorzej przygotowane do spotkań, do przetargów i z czasem czują, że tracą swoją moc. Dodatkowo monotonia czy niedbałość w ubiorze powoduje, że czujemy, że dokonuje się w naszej psychice spustoszenie, podobne do tego jak noszenie uniformów, które są pozbawione cech osobniczych. Adam Chorn, jest to dziennikarz L A Times, już w kwietniu zeszłego roku mówił, że następuje upadek obyczajów i zagłada wzajemnego szacunku właśnie związana z tym, że rozluźniamy swoje przyzwyczajenia dotyczące stroju w trakcie pracy zdalnej. Chorn stosuje zasadę trzy R. Nawet nie wiedziałem, że ja również tą zasadę stosuję. Jest to zasada pod nazwą Ritual, Ritual, Respect i Reality, co oznacza, ja stosuję się dokładnie do tego samego, tak jak ten człowiek, że siadam po prysznicu, ogolony, z użytą wodą kolońską, w butach, w spodniach. Bardzo często staram się dobrać skarpetki pod kolor krawata. Nie chodzę, jak widzicie, w marynarce, ale zawsze mam założoną koszulę.
Adam Czorn podzielił się informacją, że codziennie nosi podobny zestaw, natomiast zmienia go tak czy inaczej każdego dnia i po pracy zdejmuje te ubrania biurowe i przebiera się w strój wygodny i przesiada się z fotela biurowego na kanapę. W ten sposób Adam zachowuje takie poczucie, że faktycznie był w pracy i symbolicznie oddziela czas prywatny od służbowego. I to jest to, co ja nazywam mentalnym wyjściem i mentalnym przyjściem w pracy. Rozciągnięte w pasie spodnie dresowe mogą być pierwszym krokiem do stanów depresyjnych i poczucia po prostu, że się nie ogarnia tej rzeczywistości. I padło jeszcze jedno sformułowanie dotyczące Adama Czorna, że jeżeli zaczynamy, czy zarzuca, czy właściwie jeżeli kończymy przestrzegać reguły dress code'u w swojej pracy, niezależnie od tego, czy nas ktoś widzi, czy nie, to wchodzimy na prostą drogę do obojętności. Zanika więc wyznaczana tym strojem wspólnota, bo przestajemy być częścią grupy, stajemy się po prostu zbiorowiskiem jednostek. I to nie chodzi o to, że to jest jakaś magia, po prostu liczy się stymulacja zmysłów. I na sam koniec autorka, czyli Magdalena Kacalak, powiedziała, że ma koleżankę Justynę, która siada do śniadania w kimonie, po czym przebiera się do komputera do pracy w inne powłóczyste szaty, a na koniec dnia zakłada ciepłą flanelową piżamę, bo chodzi o zmianę, chodzi o podział stref czasowych w ciągu dnia, o porządek w głowie i higienę psychiczną. Nie chodzi wcale o bycie modną w trendach czy posiadanie nowości. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.